To może złagodzić objawy menopauzy. Sprawdź. Zmiany, jakie zachodzą w organizmie kobiety podczas menopauzy, można często porównać do trzęsienia. Organizm kobiety zostaje wytrącony z równowagi, obniża się poziom libido, poziom koncentracji. Bardzo często pojawia się bezsenność, uczucie gorąca. To, co bardzo istotne, można sobie z tym poradzić. W jaki sposób? Badania pokazują, że uczucia gorąca i nocne poty znacznie częściej występują u kobiet, które mają niestabilny poziom glukozy w organizmie. Jest nadzieja. Badania, które zostały przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku, pokazują, że wypłaszczenie krzywych cukrowych może znacząco obniżyć ilość występujących potów nocnych i tej niestabilności hormonalnej. Zatem, kobiety, jeżeli jesteście w okresie menopauzalnym, bardzo warto uważać na to, co spożywacie, warto